Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na moim kanale Małpa P H D Alina Vogelgesang. W kolejnym live'ie, tym razem tytuł live'u roboczego jest M L M czy franczyza. Mam nadzieję, że się ze mną również połączycie i, i że będziecie uczestniczyć w tym live'ie. Witam Was serdecznie na moim kanale nie tylko na Facebooku, ale również na YouTubie, gdzie przedstawiam wszystkie filmy, które do tej pory robiłam, więc zapraszam Was do polubienia mojego kanału na YouTubie, bo tam zawsze będziecie na bieżąco. Widzę, że już powoli się łączą pewne osoby ze mną, co mnie bardzo cieszy. Kochani, dajcie mi sygnał, czy dobrze mnie widać i słychać. Jestem w trochę w innym miejscu. Mam nadzieję, że nie będzie to tutaj problemem technicznym, więc Aniu, jeżeli możesz, a oglądasz mnie tutaj, to daj mi sygnał, czy dobrze mnie widać i czy dobrze słychać. Dajcie łapki w górę, jeśli mnie widać, a serduszka, jeśli mnie słychać. Bo tym sygnale będę zaraz rozpoczynała ten temat, bo nie będę przeciągała tutaj właśnie tematu, czym jest M L M i czym jest franczyza. Franczyza, mam na myśli franchising, fra-, franczyzę jako formę biznesu, ponieważ bardzo często te dwa określenia są bardzo mylone i wiele osób nie rozumie tych, z tych pe-, pewnych form niuansowych związanych z tą formą biznesu. Kochani, czekam na wasze, na wasze sygnały. Mam na myśli, dajcie łapki, jeżeli mnie widać, jeśli mnie słychać, dajcie serduszka, chyba że ja mam znowu jakiś problem z internetem i w związku z tym nie do końca jest to, jest to widoczne. Kochani, M L M czy franczyza? To są dwie formy biznesu. Tak, zarówno M L M, jak i franczyza to są dwie formy biznesu. Próbuję tutaj coś znaleźć, ale nie do końca dostaję tak jakby sygnały. Zdecydowanie odmienne formy biznesu. Wiele osób, y, myli M L M z franczyzą, ponieważ, y, no, powiedzmy sobie po imieniu, y, w wielu formach M L M-owych, w, w opcjach biznesowych należy dokonać tak zwanego wkładu własnego, wkładu, który zwią-, związany jest z rozpoczęciem działalności biznesowej w M L M. Nie możecie tutaj traktować, mm, powiedziałabym, takiego zapisu, jeżeli taki zapis jest, istnieje gdzieś tam w zasadach działalności jakiejś tam firmy, gdzie klient, żeby kupić tylko produkt, musi dokonać jakichś tam wpisowych i innych rozwiązań, które są nie, niebotyczne, że tak określę, czyli kwoty bardzo duże, e, to automatycznie daje to synonim tak zwanego, mm, jakiegoś działania, powiedziałabym, nieformalnego, bardziej idące w kierunku piramidy finansowej. Jednakże takich z-, firm jest coraz to mniej, z czego mnie bardzo cieszy, że, że taka opcja czasami jest to na-, narzucane wtedy zakupy comiesięczne, a przecież nie o to chodzi. Moi drodzy, widzę, że się już łączycie tutaj, e, więc, e, zaczynam tak jakby specyfikę całego tematu.
Kochani, M L M i franczyza są to dwie opcje biznesowe. Jedna i druga wymaga od Was zaangażowania, gdzie franczyza jest bardziej formą biznesu tradycyjnego i jest tą formą, gdzie działamy w ramach biznesu pod określoną marką. Tak krótko mówiąc, każda, yy, powiedziałabym, yy, specyfika, stacja benzynowa, każda gdzieś ta tam duża sieciówka, chociażby jakichś sieci fast foodowych, bardzo często działa pod opcją franczyzy. Najbardziej znana franczyza, nie będę tutaj yy, i najdłużej chyba działająca franczyza, jaką chyba każdy zna, to na pewno ta duża franczyza z literką M w logo, gdzie dzieci małe, które już jadą, to wiedzą, po co jadą, ponieważ te M już jest tak duże i uśmiechnięte, przypomina mu hasło mamę, to są badania naukowe i każde dziecko wie, że to jest duża restauracja. Dla mnie to jest po prostu szok mówienie o takiej sieci, że to jest duża restauracja i ja wywodzę się jeszcze z tego pokolenia, gdzie dla mnie to był bar <laughs> szybkiej obsługi i ja to tak po prostu kojarzę. Niestety moje dziecko już jak się wychowało, to na dzień dobry ma, miało ukształtowane przez właśnie system franczyzowy dookoła idący, że ta duża rest-, że te duże M to jest restauracja. Ale dobra, nie, nie wnikajmy do tej dużego M. Chodzi mi o to, że aby rozpocząć franczyzę, musisz mieć najczęściej bardzo duży kapitał własny, który pozwala Ci na rozpoczęcie tej formy biznesu. Każda franczyza ma własne umowy. To są umowy pomiędzy franczyzodawcą i franczyzobiorcą. Mamy dwie opcje. Franczyzodawca, czyli ten, kto ma pewien pomysł na biznes, który generuje pewne rozwiązania, który ukształtował rozwiązania prawne, organizacyjne, często system logistyczny, wypracował daną markę, wypracował dany sposób prowadzenia biznesu. I ty, ty jako franczyzobiorca akceptujesz te zasady biznesu i nie możesz ich po prostu zmienić. W związku z tym podpisujesz taką umowę pomiędzy franczyzobiorcą a franczyzodawcą i zobowiązujesz się comiesięcznie dokonywać opłat franczyzowych, które są związane z prawem uczestniczenia, powiedziałabym, w tym systemie. I trzeba, uwaga, to nie są opłaty na poziomie stu, dwustu złotych, trzystu, pięciuset. To są często trzy, czterocyfrowe dobre kwoty. Wszystko zależy od formy, powiedziałabym, franczyzy, ponieważ mamy bardzo drogie franczyzy i mamy troszeczkę tańsze franczyzy. Niemniej jednak mówi się, że na starcie do franczyzy na dzień dobry powinieneś mieć gdzieś w granicach trzydziestu do czterdziestu tysięcy, jeśli mówimy o małej, albo bym powiedziała mikrofranczyzie, z którą chcesz rozpocząć biznes. Jest to pewien sposób dla tych, którzy nie mają pewnego pomysłu na własną działalność gospodarczą i jest to na pewno jakaś droga ścieżka, z którą warto po prostu rozważyć. Ale, no i teraz pytanie jest następujące.
Czym jest w tym momencie M L M? Bo przecież M L M jest często określany jako tak zwana franczyza osobista. Tak, to też jest w literaturze, nie tylko marketing wielopoziomowy, nie tylko marketing sieciowy, ale również franczyza osobista. Ja również godzę się na pewne zasady działania, które wynikają ze specyfiki danej firmy, wprowadzając się, swoją osobę do danego planu marketingowego, do danego systemu multilevel marketingowego. Skoro się godzę, to muszę przyjąć pewne prawa i obowiązki. One są najczęściej określane według zasad działalności danej, danej firmy M L M-owej i ty często podpisując aplikację rozpoczęcia wejścia, powiedziałabym, do takiego systemu, godzisz się na takie, a nie inne warunki. Ale moi drodzy, żeby było powiedziane, każde wejście osoby do systemu nie musi się kończyć drogą biznesową. Możesz być po prostu tylko konsumentem i możesz konsumować produkty. I to jest całkowicie inna droga, nie musisz być po prostu partnerem biznesowym. Ale dla tych osób, które myślą w kategoriach biznesowych, które myślą w kategoriach rozpoczęcia swojego własnego biznesu, a nie mające dużego kapitału finansowego, bo często ten kapitał albo jest zerowy, dosłownie zero złotych, bo wymaga od Ciebie zaangażowania, wypracowania pewnych działań, lub jest naprawdę znikomy. Znikomy gdzieś na poziomie tysiąca, dwóch tysięcy, pięćset złotych. Czasami jest taki wymóg wynikający z planów marketingowych firm. To naprawdę niewielki poziom, za pomocą którego, dzięki, dzięki któremu Ty najczęściej otrzymujesz odpowiedni zestaw produktów, odpowiedni zestaw, powiedziałabym, materiałów, które są Ci niezbędne do zapoznania się ze specyfiką firmy, do zapoznania się ze specyfiką produktów i najczęściej już do rozpoczęcia po prostu działalności biznesowej. Krótko mówiąc, za ten zestaw, że tak określę, startowy, często on jest w sumie za zero złotych, bo Ty dostajesz gotowy sposób na prowadzenie biznesu, gotowe rozwiązanie, które w jakimś stopniu przypomina franczyzę, ale tą franczyzą po prostu nie jest. Dlaczego? Ponieważ Ty nie masz opłat franczyzowych w systemie M L M. Nie musisz co miesiąc wpłacać konkretnych pieniędzy za to, że Ty w ogóle istniejesz w tym biznesie. Nie musisz tutaj pewnych elementów w tym aspekcie po prostu realizować, co jest niesamowitą różnicą. Nie musisz mieć lokalu, nie musisz mieć odpowiedniego zaplecza, powiedziałabym, personalnego, z którym związany jesteś najczęściej w ramach umowy o pracę, który musisz realizować w ramach systemu franczyzowego. Kochani, z jednej strony M L M jest określony taką mikrofranczyzą, co pokazuje, że wiele osób może tu rozpocząć działalność. I znowu popatrzcie, co się dzieje. Dzieje się coś takiego, że często wy, idąc do danego biznesmena, który działa pod franczyzą, w dzisiejszych czasach franczyzy dostają po tyłku, tak delikatnie mówiąc, dostają po tyłku, ponieważ nie mogą wprowadzić swoich indywidualnych rozwiązań, muszą działać według rozwiązań sieci, w której funkcjonują i nie są na tyle elastyczni, aby móc po prostu najszybciej wprowadzić coś, co w ich ocenie mogłoby być ich swobodą działalności. Niestety podpisali pewne sztywne papiery, w związku z tym nie mogą po prostu sobie na to pozwolić. I automatem, jeżeli ty idziesz do takiego franczyzobiorcy i chcesz mu zaproponować opcję biznesową wynikającą z M L M-u, nagle się okazuje, że on ci powie nie, nie, ponieważ ma bardzo dużo niemiłych doświadczeń wynikających z franczyzy. I musisz dokładnie mu umieć wytłumaczyć, czym się różni M L M od właśnie franczyzy w sposób klasyczny. Ja Was będę odsyłała do mojej zielonej książki, tam jest bardzo dużo sz-, szczegółów opisanych, bardzo długo tam rozpisuje się właśnie pomiędzy różnicy między jedną formą biznesu a drugą. To jest jeden aspekt, że obecnie przedsiębiorcy, którzy są w systemach franczyzowych, bardzo mocno boją się, bo mają negatywne skojarzenia. Kolejny element, z którym Ty musisz sobie tak jakby dać radę przede wszystkim, to umieć wytłumaczyć w bardzo mądry sposób, krótki i przejrzysty, najczęściej w postaci biznesplanu, tak, podkreślam to, biznesplanu. Wy mnie cały czas pytacie, czym jest ten biznesplan. To jest nic innego jak wprowadzenie opcji biznesowych wynikających ze specyfiki Twojego planu mi-, marketingowego pod konkretną działalność gospodarczą. Czyli Ty mu rozpisujesz, co on może zrobić, w jakiej postaci, w jakich warunkach, a nie tłumaczysz mu planu marketingowego. Plan marketingowy to jest jego ścieżka awansu. A jak wprowadzić na przykład pl-, e, biznesplan, czy jak przedstawiać biznesplan dla branży wellness, ja będę mówiła o tym chociażby w najbliższy czwartek na szkoleniu online M B M L, M B, M B M L M, e, czyli Master Business of Multilevel Marketing. To już jest, będzie szósta edycja tego szkolenia, bo ona tak naprawdę cieszy się dużą popularnością, że cały czas pytacie się mnie, kiedy będzie kolejny termin, kiedy jest kolejny termin, y, bo co chwilę coś tam nie zdążycie, więc mówię, w czwartek rozpoczyna się premierowo, ale możecie materiał odtworzyć do poniedziałku wieczorem, więc przez cały weekend możecie z tym materiałem pracować i naprawdę jest tam bardzo dużo konkretów, aż bym powiedziała czasami chyba za dużo, tak w mojej opinii tak to wygląda, bo ja Wam tłumaczę na przykładzie takiego case'u, jak przedstawiać biznes M L M-u dla branży wellness. Konkretnie, co należy zrobić i jak to przetłumaczyć tym s-, osobom, które działają w branży wellness, a jest tam ogólna specyfika tej formy działalności wynikające właśnie ze specyfiki tych usług, które są w branży wellness. Dlaczego branża wellness? Ponieważ ona najczęściej jest Wam przyjazna do multilevel marketingu, bo najwięcej firm M L M-owych właśnie oferuje produkty swoje, które są bardzo szeroko, powiedziałabym dominujące, bo siedemdziesiąt pięć procent firm M L M-owych w Polsce właśnie ma produkty skierowane do, e, tak zwanego sektora beauty i, i wellness. W związku z tym, jaki miałam inny sektor wybrać, żeby Wam to wytłumaczyć, który najbardziej będzie dla Was do, dostosowany? No wybrałam właśnie sektor branży ogólnie wellness, żeby Wam było to prościej do przerobienia pod własny M L M. Tak będzie schemat, tak schemat, który pokażę Wam ogólny, ale Wy bardzo prosto nałożycie na to swój własny plan marketingowy, bo czasami trzeba odpowiednio tylko upusty po prostu poprzeliczać i odpowiednio włożyć. Ponieważ do takiego biznesmena, który rozumie specyfikę franczyzy, trzeba mu pokazać pewne niuanse, które wynikają z M L M-u, co on może wdrożyć. Ale uwaga, nie każdy przedsiębiorca franczyzy będzie otwarty do możliwości prowadzenia M L M-u z bardzo prostej przyczyny, ponieważ on nie może tego zrobić prawnie. Prawnie, dlaczego? Ponieważ często mamy do czynienia z zapisami w umowach franczyzowych, gdzie dany franczyzobiorca nie może wprowadzać innych produktów, które są, e, ograniczone czy po prostu nie istnieją w sieci franczyzowej. I taki przedsiębiorca ma związane, krótko mówiąc, ręce. No ale krótko mówiąc, kochani, taki szef najczęściej ma żonę. A jak ma żonę, to ona nie jest franczyzobiorcą, więc wiecie, o co chodzi. Jak nie szef, to żona. Jak nie żona, to szef, znaczy to, to mąż jej. Więc to zależy od Was, gdzie po prostu pójdziecie, ale miejcie na uwadze, że nie każdy franczyzobiorca będzie mógł wprowadzić formalnie po prostu usługi związane z biznesem M L M, no z bardzo prostej przyczyny, tak jak podkreśliłam, prawnie bardzo często to są, powiedziałabym, bardzo powszechne zapisy w systemach, e, franczyzowych, e, które, które po prostu zabraniają wprowadzania czegokolwiek innego do sieci. E, Ktoś powiedział, dobrze, to ja mogę iść do sieci, do szefa franczyzy. Tak, możesz iść do siecia fra-, szefa franczyzy i mu to przedstawić, że może taką opcję wprowadzić franczyzę, ale to już też wymaga umiejętności i o nich też będę mówiła, jak to się wprowadza właśnie na poziomie po prostu odgórnym. Ponieważ nie można powiedzieć, słuchaj stary, wejdź do mojej firmy i będziesz bogaty i każdy franczyzobiorca po prostu też to wejdzie i będzie tutaj działał. To już jest bardzo duży projekt, który trzeba mądrze przerobić i mądrze przedstawić po prostu wszystkie atuty. I to nie jest plan marketingowy, tylko to jest właśnie biznesplan, który trzeba z tym przedsiębiorcą po prostu omówić. Jak tego nie potrafisz, To po pierwsze nie rób tego, po drugie możesz iść na moje szkolenie, zachęcam Cię, przynajmniej dowiesz się, jak to będzie wyglądało. Link do tego szkolenia albo jest już w tym live'ie tutaj dany, a jak nie, to będzie pod spodem, żebyś po prostu wiedział, jak ma to być przedstawiane. To, co mogę Wam powiedzieć, język przedsiębiorcy tradycyjnego, czy to będzie biznesmen tradycyjny, odsyłam Cię do poprzedniego mojego live'a, gdzie mówiłam, jaka jest różnica pomiędzy M L M-em a biznesem tradycyjnym, gdzie naprawdę tam też są pewne konkrety, które warto po prostu przesłuchać i warto, warto z nich wyciągnąć uwagę. Jest dostępny na kanale YouTube, jeśli nie chcesz szukać na Facebooku. Na YouTubie ten film już, poprzedni live jest dostępny, tak jak i ten również, również będzie emitowany na kanale YouTube Małpa P H D Alina Vogelgesang. Kochani, do czego ja dążę? Dążę do tego, że język przedsiębiorcy tradycyjnego jest zdecydowanie odmienny od języka M L M. Gdzie wy mówicie o słowie sponsor, gdy wy mówicie o słowie nadsponsor, oferta, jakieś tutaj prowizje, oni zdecydowanie inaczej rozumieją, mam na myśli biznes tradycyjny, wasze określenia od języka specyfiki biznesu. Prowizja wy macie w kategorii zysku, oni mają w kategorii strat. I to są już chociażby pierwsze elementy, które <laughs> należy tutaj sobie uświadomić, zdecydowanie odmienne. I nie dziw się, że czasami idziesz na spotkanie z przedsiębiorcą i ty widzisz możliwości, które on ma, ale ty nie potrafisz nich po prostu przedstawić, ponieważ używasz zdecydowanie odmiennego kodu myślowego niż klasyczny przedsiębiorca. Tej formy działa, tej formy, powiedziałabym, mówienia z przedsiębiorcą, jeśli myślisz w tej kategorii, aby do takich osób trafić. Jeśli nawet dzisiaj powiesz, że ja tego nie chcę, bo nie chcę takich osób mieć, pamiętaj, że w drugiej twojej linii, czyli w linii, za którą również też i odpowiadasz i masz w jakiś sposób wpływ, jako sponsor, będziesz mógł mieć przedsiębiorców i nich trzeba umieć z nimi rozmawiać. Często twój, twoja osoba z pierwszej linii będzie się, e, potrzebowała twojej pomocy, bo będzie szukała wsparcia w twojej osobie, abyś ty jej dopomógł e, właśnie w prowadzeniu rozmów z takim przedsiębiorcą. I nawet jeśli się zatrzymujesz i dzisiaj mówisz, że ja nie pracuję ani z młodymi, ani nie pracuję z przedsiębiorcami, ani nie pracuję ze starszymi osobami, odpowiadam ci, czy wcześniej, czy później, w drugiej, trzeciej, w czwartej twojej linii, takie osoby ci się po prostu pojawią w strukturach. I mówienie nie dzisiaj, bo ja się tym nie będę zajmować, bo to jest w ogóle rzecz, która mnie nie interesuje, odpowiadam ci, to jest zabijanie własnego biznesu, bo to jest ograniczanie się, zamykanie jak żółw do skorupy I mówisz, ja już więcej nie będę robić. A w dzisiejszych czasach, w czasach nowej ery, która bardzo mocno weryfikuje ludzi, w znaczeniu tutaj opcji biznesowych, pod tym kątem mówię, już nie mówię o, o innych jakichś aspektach, nie można już wybrzydzać, bo <laughs> wybrzydzanie generuje spadki po prostu struktur. To, co ja obserwuję, że struktury, które są bardzo otwarte na zmiany, które te zmiany wprowadzają do swoich struktur, naprawdę mają niesamowite rozwoje. Te, które tkwią w starych schematach, które właśnie przedstawiają tylko ofertę albo produktową, albo tylko mówią o planie marketingowym, przesyłają tylko gotową ofertę w postaci jakiejś, nie wiem, mailingu do, do przedsiębiorców. Taka opcja dzisiaj już nie działa. Indywidualne podejście, które jest wymagane w M L M-ie, staje się normą. Jeśli tego nie zrozumiesz, to po prostu zginiesz, ty i twoja struktura. Wcześniej czy później przestanie być dopływu do twojej struktury i ona, a odpływ będzie zbyt duży. Domyślasz się, jeżeli nie ma tutaj tej równowagi, to po prostu tak to będzie. Kochani, nie chcę Was zanudzać. Czy wybrać M L M, czy wybrać franczyzę, franczyzę tradycyjną? Odpowiem Ci tak. Jeśli chcesz działać w systemie tradycyjnym, czyli chcesz mieć pracowników klasycznych, chcesz mieć system tutaj zobowiązań wynikających z prowadzenia klasycznej działalności gospodarczej, czyli prawo pracy, prawo, powiedziałabym tutaj cywilne, nie tylko cywilne, ale i handlowe ogólnie, i chcesz mieć to na głowie, chcesz być odpowiedzialny za przesył towarów, chcesz być odpowiedzialny za prowadzenie lokalu, chcesz mieć tradycyjne miejsce, gdzie ludzie do ciebie oficjalnie mają trafiać, to wybierz tamtą opcję. Tylko odpowiem Ci krótko, potrzebujesz większego kapitału na pewno na start niż w przypadku M L M. A jeśli tego kapitału nie masz, jeśli myślisz w kategoriach takich, że chciałbym coś spróbować, gdzie nie chcesz mieć do, e, uciążliwości z prawem pracy, czyli pracowników, tylko mieć partnerów biznesowych, którzy e, są oparci na swobodzie, na relacyjności, wzajemnym zaufaniu i chcesz to wypracować e, z nimi i generować zyski praktycznie bez szklanego sufitu i możliwość kariery nies-, nieskończoną, gdzie w mojej ocenie większa swoboda działalności jest cały czas w M L M-ie, pomimo tego, że są pewne rygory wynikające z zasad działania w danej firmie M L M-owej, one obowiązują, to uważam, że powinieneś wybrać M L M. Zarówno w jednym, jak i w drugim opcji biznesowej potrzebujesz tak zwanego kapitału relacyjnego, potrzebujesz zaangażowania czasu i w jednej, i w drugiej opcji nie zrobi się nic samo. Będziesz musieć po prostu być mocno zaangażowanym.
I, I cóż mogę powiedzieć, wybór należy do Ciebie. Ja już nie będę mówiła o różnych ryzykach związanych z dystrybucją, gdzie w M L M-ie praktycznie to ryzyko przejmuje firma M L M-owa. Ty za to nie, po prostu nie odpowiadasz, bo jeżeli ludzi prawidłowo prowadzisz i oni nabywają produkty przez system, to nic innego jak firma M L M-owa przejmuje tutaj związane opcje z dystrybucją towarów. Niestety w firmie franczyzowej to Ty odpowiadasz za dystrybucję produktów, nie franczyzodawca, tylko Ty. I tych opłat masz zdecydowanie większych. Rzeczywiście Twoja skala działalności już zaraz na dzień dobry jest na pewno większa niż w przypadku M L M-u, ale nie oznacza to, że ona będzie wzrosła tak proporcjonalnie, jak po prostu w niektórych strukturach M L M-owych ten przyrost jest zdecydowanie większy niż później w tej franczyzie. Wybór należy do Was, jaką opcję wybieracie, ale wiem jedno. Nieważne, czy będziecie chcieli jedną czy drugą, da się pewne rzeczy połączyć i trzeba umieć nie kooperować, bo jest to możliwe do działania. I jest to furtka, z którą warto po prostu rozważyć i umieć rozmawiać z przedsiębiorcami. Jak połączyć te dwie opcje biznesu, czyli biznes tradycyjny, niezależnie czy to jest franczyza, czy to jest indywidualna forma działalności z M L M-em, albo jak M L M wprowadzić do biznesu tradycyjnego, to o tym będę mówiła właśnie w czwart-, na czwartkowym szkoleniu i Ciebie serdecznie zapraszam, jeśli myślisz poważnie o M L M i chcesz dalej się rozwijać i rozwijać swoją działalność. Dziękuję Wam za ten wspólny live, taki trochę spontaniczny, ale czemu by tego tak nie miało być i tak nie mógł być prowadzony. Do zobaczenia, jeżeli Ci się podobało, to daj sobie jakiś sygnał, daj serduszko, daj łapkę, cokolwiek. Możesz napisać jakiś komentarz tutaj ze swojej, ze swojego doświadczenia lub nie tylko. Zapraszam Cię tutaj do komentowania i do udostępniania tego postu po prostu w swoich strukturach, w swoich grupach, pracowania z tym materiałem, bo wierzę, że przyda Ci się w Twojej pracy zawodowej. Dziękuję Wam za ten wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w czwartek.